Dobar dan, poštovane kolege, poštovani predsedniče Republike Srbije, poštovani predsedniče Vlade Republike Poljske, uvaženi predsedniče Vlade Republike Srbije i članovi dveju delegacija, dame i gospodo.
Republiki Serbii, szanowny panie premierze Polski, członkowie obu delegacji, szanowni państwo.
Nakon upravo održanih sastanaka obratiće nam se predsednik Republike Srbije, gospodin Aleksandar Vučić, i predsednik Vlade Republike Poljske, gospodin Donald Tusk.
Po dwóch odbytych spotkaniach najpierw głos zabierze prezydent Republiki Serbii, pan Aleksander Vučić, później premier Polski, pan Donald Tusk.
Nažalost, zbog obaveza obe delegacije nemamo vremena za pitanja. Pozivam predsednika Republike Srbije da nam se obrati.
Zapraszam pana prezydenta Republiki Serbii o zabranie głosu.
Predsedniče, izvolite.
Bardzo proszę.
Poštovani gospodine Tusk, dragi prijatelju,
Szanowni panie Tusk, drogi mój przyjacielu,
uvaženi ministri, dame i gospodo,
szanowni e, państwo ministrowie, nasi goście, i wczoraj wieczorem, i dzisiaj rano miałem wielki zaszczyt, aby w bardzo poważny sposób porozmawiać z premierem rządu polskiego, jednym z najważniejszych liderów europejskich.
sinoć i jutros sam imao čast da na ozbiljan i odgovoran način razgovaram sa predsednikom poljske vlade, jednim od najvažnijih evropskih lidera, počastvovan činjenicom da je posetio Beograd i želim u jednoj ličnoj noti da se posebno zahvalim Donaldu Tusku, jer je i kao predsednik
Jestem bardzo dumny z tego, że odwiedził Belgrad i chciałbym osobiście podziękować panowi Donaldowi Tuskowi, ponieważ jako przewodniczący Rady Europejskiej przyjeżdżał do Belgradu i przysyłał nam najlepsze wiadomości jeszcze w dwa tysiące osiemnastym roku i w tym momencie, kiedy zaczęto wątpić w nasz kraj i w naszą drogę do Unii Europejskiej, i dlatego też z Europy dostaliśmy odważne informacje, które dodawały nam siły, ale on też również chciał w odróżnieniu od innych z Brukseli usłyszeć nasze stanowisko i zrozumieć pozycję naszego kraju.
Evropskog saveta dolazio u Beograd i donosio najbolje moguće poruke za našu zemlju još dve hiljade osamnaeste. godine. I to u trenutku kada su već postojale brojne sumnje u našoj zemlji i oko evropskog puta i oko toga šta nam taj put donosi i oko toga želi li Evropa Srbiju. I tada je Donald Tusk doneo ohrabrujuće poruke za našu zemlju, izuzetno ohrabrujuće, ali je takođe želeo, za razliku od mnogih u Briselu, da čuje stavove Srbije i da sasluša poziciju naše zemlje. Danas je Poljska partner od izuzetnog značaja za Srbiju.
Dzisiaj Polska jest naszym ogromnym partnerem, mającym ogromne znaczenie, nie tylko ze względu na drogę Polski w Unii Europejskiej i nie tylko właśnie ze względu na to, że jest członkiem Unii Europejskiej, który może decydować o wiele, wielu rzeczach w kwestii Serbii, ale ze względu na nasze stosunki dwustronne, które dotyczą przede wszystkim wymiany ekonomicznej, która w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku była około dwóch miliardów i dwustu sześćdziesięciu milionów euro.
Ne samo zbog njenog evropskog puta i ne zbog toga što Poljska kao članica Evropske unije može u mnogo čemu da odlučuje kada je Srbija u pitanju, već i zbog naših bilateralnih odnosa koji su sve bolji, a koji se uvek najpre ogledaju u ekonomskim odnosima, u ekonomskoj razmeni, koja je dve hiljade dvadeset treće. Godine bila dve milijarde i šezdeset dva miliona evra. Ta ekonomska razmena raste i ove godine očekujemo da bude viša od one u dve hiljade dvadeset trećoj, bar prema pokazateljima iz prvih osam meseci.
Wymiana ekonomiczna ciągle wzrasta i oczekujemy, że w tym roku będzie wyższa niż ta, która była w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, a na to wszystko wskazują czynniki w ciągu ostatnich ośmiu miesięcy.
I čini mi se da mali broj ljudi u Srbiji i razume koliko je značaj Poljske sve veći.
Myślę, że
Poljska je nama pre samo deset dvanaest godina bila trideseti partner u svetu, dvadeset sedmi da budem precizan, a Poljska nam je sada ili na sedmom, ili na osmom, ili na devetom mestu.
ludzie w Serbii rozumieją, jakim partnerem dla nas jest Polska, dlatego że Polska była dla nas, jest teraz dla nas na siódmym, czy na ósmym, czy na dziewiątym miejscu.
Dakle, pogledajte samo kakav je to skok uticaja Poljske u našoj zemlji, pre svega što se tiče ekonomije.
A więc proszę zwrócić uwagę, jaki to jest skok od tego wcześniejszego, kiedy Polska była na dwudziestym siódmym miejscu.
Ja sam danas zamolio i naši biznismeni imaće susrete, zamolio sam predsednika vlade, gospodina Tuska, da nam pomogne da se u inovacija, u sferi start-upova gde je Poljska fantastično uspešna, ali i u sferi biotehnologija i biokampova, da počnemo da sarađujemo, da počnemo da radimo zajedno, jer mislimo da i Srbija ima svog znanja da ponudi i Poljskoj, baš onoliko koliko možemo i da dobijemo od Poljske.
Biorąc przede wszystkim pod uwagę ekonomię. Ja zaprosiłem, poprosiłem pana premiera, aby pomógł nam aby w sferze innowacji, w sferze startupów, gdzie Polska odnosi ogromne sukcesy, ale również i w sferze biotechnologii, biokampów, abyśmy rozpoczęli naszą współpracę, abyśmy pracowali razem, aby Serbia, aby Serbia, która również posiada wiedzę, mogła zaoferować ją, ale od Polski również możemy bardzo wiele zyskać.
Razgovarali smo naravno o svim drugim temama.
Rozmawialiśmy również o każdych in- na każde inne tematy.
Razgovarali smo o svim političkim temama i o tome šta Srbiju čeka na evropskom putu.
Rozmawialiśmy o tem- na tematy polityczne i o tym, um, czego Serbia może oczekiwać na swojej drodze europejskiej.
Hoću da se zahvalim i Kirjakosu Micotakisu koji je došao na večeru sinoć, i gospodin Tusk i gospodin Mitsotakis, osim što su premijeri svojih zemalja, rekao bih najsnažniji premijeri koji dolaze iz Evropske narodne partije, koja pripada i partija čiji sam ja član, preneli su mi veoma značajne poruke po pitanju članstva u Evropskoj uniji, napretka Srbije i ja verujem da su otvorili, a vi znate koliki sam ja skeptik i više skeptik nego realist, a otvorili su neke nove vidike i neku novu nadu da je moguće da očekujemo u budućnosti,
Chciałbym również podziękować Kyriakosu Mitsotakisowi i pan Mitsotakis i pan Tusk, oprócz tego, że są premierami swoich krajów, powiedziałbym nawet, że są najsilniejszymi, najsilniejszymi premierami, który, którzy należą do swoich partii. Oni mi przekazali dobrą wiadomość dotyczącą członkostwa Serbii w Unii Europejskiej, bo wy wiecie, jakim, jak bardzo jestem sceptyczny. Jestem bardziej sceptyczny niż realistą w tej kwestii i myślę, że otwierają się nowe możliwości, nowe nadzieje, których możemy oczekiwać już w najbliższej przyszłości.
ne bih da kažem ubrzanja, ali neku vrstu nešto drugačijeg odnosa i sve ono što je potrebno da mi uradimo.
Nie chciałbym tutaj wskazać na jakieś przyspieszenia, ale należy podkreślić, że tutaj można oczekiwać dobrej, dobrej współpracy.
Mi smo dugo razgovarali sinoć, više od četiri, četiri i po sata.
Bardzo długo wczoraj rozmawialiśmy, to trwało około cztery i pół godziny.
Jutros smo razgovarali dugo i ti razgovori su za našu zemlju od izuzetnog značaja.
Dzisiaj rano również długo rozmawialiśmy i te rozmowy dla naszych obu krajów mają ogromne znaczenie.
Takođe, mi smo govorili o svim važnim političkim pitanjima.
Również rozmawialiśmy o ważnych tematach politycznych.
Ja sam govorio i zamolio sam Donalda Tuska da me sasluša, pre svega po pitanju Kosova i Metohije.
Ja mówiłem i poprosiłem pana Donalda Tuska, aby wysłuchał mnie przede wszystkim w kwestii Kosowa i Metochii.
Izneo mu činjenice, čini mi se, i zamolio ga da slobodno proveri taj činjenični sled koji sam mu pružio, jer ja nisam davao svoje političke ocene, već sam iznosio ono što smatram činjeničnim stanjem i zahvalan sam premijeru Poljske Donaldu Tusku na tome što me je saslušao i što je želeo da čuje našu stranu.
Wskazałem na wszystkie fakty i poprosiłem go, aby sprawdził te wszystkie fakty, o których mu mówiłem, dlatego że ja nie wskazywałem na swoje oceny polityczne, ale wskazywałem na to, co jest faktem i podziękowałem panu Donaldowi Tuskowi za to, że wysłuchał mnie i że w ogóle zechciał mnie usłyszeć i zechciał usłyszeć to, co ma do powiedzenia nasza strona.
Takođe, mi smo govorili o globalnim i, dakle, geopolitičkim i evropskim drugim pitanjima, uključujući rat u Ukrajini i, naravno, na Bliskom istoku i sva druga važna pitanja.
Również rozmawialiśmy o globalnych, to znaczy geopolitycznych i europejskich kwestiach, włączając w to również i wojnę w Ukrainie, oczywiście i na Bliskim Wschodzie i wszystkie inne kwestie.
Gledali koliki je nivo naše saglasnosti i zahvalan sam predsedniku vlade Tusku, našem prijatelju, što me je
Patrzyliśmy na to, w jakich momentach zgadzamy się, gdzie są nasze punkty wspólne i jestem bardzo wdzięczny mojemu przyjacielowi Donaldowi Tuskowi, że wysłuchał mnie, a wysłuchałem ja jego.
saslušao, slušao sam ja njega, razumeo poziciju Poljske, a pošto je on kriv što ja nisam u Kazanju
Rozumiem oczywiście pozycję Polski, a, a i dlatego, że on jest winny temu, że nie jestem w Kazaniu na szczycie BRICS i on
na samitu BRICS-a, onda je i on Želeo da me sasluša, jer naravno neću da krijem, dakle, premijer Tusk bi želeo da vidi punu usklađenost sa
Chciał mnie wysłuchać, i bo oczywiście nie będę ukrywał tego, że premier Tusk chciałby usłyszeć, że jest pełna zgoda z deklaracjami europejskimi w, w kwestii sankcji względem Federacji Rosyjskiej.
evropskim deklaracijama, odnosno u pogledu sankcija protiv Ruske Federacije i kao što vidite, ja to uopšte ne krijem od vas, niti bilo šta slično.
I ja oczywiście tego nie ukrywam, ani od was, ani od nikogo.
Ja sam se trudio da poziciju Srbije objasnim, da ukažem na to koliku smo podršku u humanitarnom smislu, u finansijskom smislu pružili Ukrajini u tome kako i na koji način govorimo o poštovanju Povelje Ujedinjenih nacija i izneo sam poziciju Srbije.
I starałem się pokazać, wskazać na pozycję Serbii i pokazać, jakie wsparcie w sensie humanitarnym, finansowym okazaliśmy Ukrainie i w jaki sposób mówimy o poszanowaniu. Um, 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 tak właśnie przedstawiłem stanowisko Republiki Serbii.
U svakom slučaju, ako mi dozvolite, dragi prijatelju, dragi Donald, za kraj,
I tak właśnie, mój drogi przyjacielu Donaldzie, na samym końcu,
pošto mislim da je bolje ponekad da čovek kraće govori, nešto neko i zapamti, pa kad pričam po sat vremena, više se ni ja ne sećam šta sam rekao, ni oni koji su me slušali.
myślę, że czasem jest lepiej, żeby człowiek mu mówił trochę krócej, dlatego że więcej można zapamiętać, bo jak się długo mówi, to nawet ja nie potrafię zapamiętać tego, co mówiłem.
Da u toj ličnoj noti kažem da sam vam veoma zahvalan što ste došli ovde.
I w tej mojej osobistej wiadomości, którą tobie przekazuję, chciałbym powiedzieć, że jestem bardzo wdzięczny, że pan się tutaj pojawił, bo prezydenci i premierzy nie pojawiają się tutaj często.
Ne dolaze poljski premijeri i poljski predsednici često u Beograd. Za nas je ovo velika čast, za mene ovo lična privilegija.
Dla mnie jest to wielki zaszczyt.
Uvek sam imao mnogo toga da naučim od vas, mnogo toga da čujem od vas i nadam se da ovo nije poslednji put da ste tokom svog mandata došli u Beograd i došli u Srbiju.
Zaszczyt osobisty, dlatego że zawsze mogłem się bardzo dużo od pana nauczyć i uważam, że jeszcze będę mógł się dużo nauczyć. I myślę, że to nie jest ostatni raz, kiedy w trakcie swojej kadencji pojawił pan się u nas w Serbii.
Verujem da ste mogli da vidite i brojne promene u odnosu na ono što ste videli dve hiljade osamnaeste.
Myślę, że widoczne są duże różnice względem tego, co mógł tutaj pan zobaczyć w dwa tysiące osiemnastym roku.
godine. I pošto oboje znamo Anđelinu Eichhorst, čuvenu Anđelinu Eichhorst, koja je sad otišla u Egipat, koja je tek na kraju svog mandata, posle devet godina, moram to da kažem i zahvalan sam joj na tome, odala priznanje Srbiji i rekla da se najviše promena vidi upravo u Srbiji, da su se baš u Srbiji te promene najviše pokazale i dogodile, zbog svega onoga što smo uradili u našoj ekonomiji, završavajući sa investicionim rejtingom.
I I dopiero na końcu swojej kadencji Angelina Mejchos, która wyjechała do Egiptu, oddała przyznanie Republiki Serbii i powiedziała, że właśnie tutaj te zmiany są bardzo dobrze widoczne w Serbii. Z tego powodu, co biorąc pod uwagę wszystkie kwestie, ile udało nam się zmienić, dlatego bardzo państwa proszę, pana proszę, aby pan częściej przyjeżdżał do Serbii, abyśmy rozwijali naszą współpracę.
Ja vas molim da dolazite što češće u našu zemlju, da podižemo saradnju Srbije i Poljske u svim sferama društvenog života, a i kada razgovaramo, onda sam siguran da ćemo jedni druge bolje razumeti.
A i kiedy mówimy, kiedy rozmawiamy, jestem pewny, że jedni i drudzy będziemy się lepiej rozumieć.
Još jedanput vam hvala i radujem se vašim novim dolascima, radujem se boravku vaših biznismena u Srbiji, radujem se našoj ubrzanoj saradnji i hvala vam za podršku na evropskom putu Srbije i da kažem da mi nismo obećavali Bog zna šta jedan drugom, ali sam siguran i poznajući Donalda Tuska, znam da će podržati Srbiju na evropskom putu mnogo više nego neki koji se zaklinju u to, a on u tako nešto ne mora ni da se zaklinje, ne mora čak ni da obećava.
Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję i cieszę się, że pan tutaj jest. Cieszę się, że są tutaj i przedsiębiorcy z Polski i cieszę się również z naszej współpracy. I dziękuję bardzo za okazane wsparcie na naszej drodze do Unii Europejskiej i chciałbym powiedzieć, że my nie obiecywaliśmy Bóg wie co jeden drugiemu, ale poznając Donalda Tuska wiem, że okaże wsparcie Serbii na drodze do Unii Europejskiej o wiele bardziej niż ci, którzy tego to obiecują na każdym kroku. A ten, który bardzo gorąco to wyraża, nie musi tego również i obiecywać.
Hvala vam još jedanput i molim vas da se uvek, dragi prijatelji, ovde u Srbiji osjećate kao kod svoje kuće.
Bardzo dziękuję, panie premierze, i życzę panu, aby się pan czuł jak u siebie w domu.
Hvala predsedniče. Molim predsednika Vlade Republike Poljske, gospodina Donalda Tuska, da nam se obrati. Izvolite.
Panie prezydencie, drogi Aleksandrze, Polska podržava evropski put Srbije. Bez Srbije Evropska unija nije kompletna.
Polska wspiera Serbię na drodze e, europejskiej.
Pozdrawiam ekonomski uspeh Srbije.
Bez Serbii e, Unia Europejska nie jest cała.
Ekonomski, jaka Srbija je dobit za Evropsku uniju.
Serbia byłaby do, wielkim dobrobytem dla Unii Euro- Europejskiej.
Podržavamo regionalnu saradnju, naročito inicijative Otvoreni Balkan, koju su započele Srbija, Albanija i Severna Makedonija, kao i berlinski proces.
Wspieramy współpracę e, regionalną, a przede wszystkim inicjatywę Open Balkan, którą zapoczątkowały Serbia, Albania i Północna Macedonia, zarówno jak i proces berliński.
Svesni smo ambicioznih planova koje Srbija ima kada je u pitanju plan rasta, kako bi ubrzala svoj evropski put.
Mamy świadomość planów ambitnych Serbii, jeżeli chodzi o plan rozwoju, żeby po prostu popchnęła swoją drogę do, do integracji europejskich.
Za Poljsku su važni bilateralni odnosi sa Srbijom, naročito jačanje ekonomske saradnje.
Dla Polski bardzo ważne są relacje dwustronne z Serbią, przede wszystkim wzmacnianie współpracy gospodarczej.
Moj prijatelj Aleksandar Vučić mi je rekao da bi voleo da vidi ovaj region uskoro u Evropskoj Uniji i da je podržao početak pregovora sa Albanijom i Severnom Makedonijom, zato što, kako on kaže, kada imaš uspešne komšije, uspešan je ceo region i zemlja napretka i brzog rasta.
Mój przyjaciel Aleksander Vučić powiedział mi, że chciałby zobaczyć ten region wkrótce w Unii Europejskiej i że wspiera początek negocjacji z Albanią i z Północną Macedonią, bo, jak on mówi, jeżeli twoi sąsiedzi są, są zaradni i silni, to znaczy, że ty też będziesz z nimi się rozwijał i szybciej rosł.
To je veoma važno i zato sam ja toliki fan E U proširenja.
To jest bardzo ważne i dla, dlatego ja jestem wielkim fanem rozszerzenia Unii Europejskiej.
To było po serbsku
O, ovo
Samo Donald, smem da kažem, nikada niko nije ovako govorio srpskim jezikom od svih naših gostiju, a posebno ne od premijera, i to zaslužuje jedan aplauz.
Ja tylko chciałbym dodać, że nikt nigdy tak nie mówił w języku serbskim z naszych gości, a szczególnie nie e, żaden premier, który był, a więc też zasługuje na szczególny aplauz.
i mam nadzieję, że wszystkie słowa zostały zrozumiane. A co ważniejsze, jestem tego pewien, że tu w Belgradzie na pewno zrozumieliście także moje intencje. One nie zmieniły się na przestrzeni tych lat. To samo mówiłem i to samo myślałem o Serbii, o miejscu Serbii w Europie, o polsko-serbskiej przyjaźni. Kiedy byłem tutaj wiele lat temu jako początkujący premier, kiedy byłem tutaj jako przewodniczący Rady Europejskiej i mówię to samo dzisiaj, będąc trzeci raz premierem polskiego rządu i za chwilę przejmując prezydencję Unii Europejskiej, a w czasie polskiej prezydencji rozszerzenie, w tym jak najbliższa współpraca z Serbią będą w centrum mojej uwagi.
Chcę bardzo podziękować za gościnę. Cała polska delegacja była bardzo wzruszona, widząc Belgrad przystrojony w biało-czerwone polskie flagi, we flagi europejskie, oczywiście flagi serbskie. Zrozumieliśmy, że nasze spotkania, które świadczą o dobrym zrozumieniu między Serbią a Polską, są czymś na kształt święta. I to jest dla mnie ważne, bo w tych trudnych czasach i przecież wiedząc, że są także różnice w kilku ważnych sprawach między Serbią a Polską, umiejętność budowy zaufania, empatii, zrozumienia jest czymś naprawdę bezcennym. Rozmawialiśmy o różnych polach współpracy. Jeszcze wczoraj wieczorem wspólnie z Kyriakosem Mitsotakisem, premierem Grecji, rozmawialiśmy o problemach migracji i nielegalnej migracji, współpracy na różnych poziomach w tej kwestii. I tutaj nie muszę chyba powtarzać to, co jest jasne od wielu tygodni, że to polskie stanowisko dotyczące ochrony granicy europejskiej jest zrozumiałe i akceptowane przez moich rozmówców. Także dziękuję tutaj za też gotowość do pełnej współpracy i zrozumienia. Po drugie, chciałem wyrazić takie autentyczne, szczere uznanie za wielki wysiłek Serbii w świadczeniu pomocy humanitarnej dla Ukrainy. My dobrze się rozumiemy i dobrze rozumiemy, dlaczego w sprawach relacji z Rosją mamy różne poglądy, ale tym bardziej doceniam nasze wzajemne zrozumienie, jeśli chodzi o takie kwestie jak humanitarna pomoc dla Ukrainy i to, że potrafimy rozmawiać o sytuacji na polskiej wschodniej granicy, o Białorusi, o Rosji, przy czasami różnych stanowiskach, ale z wzajemnym szacunkiem i, i zrozumieniem. Dla mnie stanowisko Serbii po naszej długiej, bardzo otwartej rozmowie jest bardziej zrozumiałe, ale jestem też przekonany, że nasza rozmowa otwiera o wiele szerszą perspektywę, jeśli chodzi o współpracę między całą Unią Europejską a Serbią, między Polską a Serbią, ale także będzie sprzyjała Tutaj bez żadnej presji oczywiście, ale będzie sprzyjała coraz bardziej jednolitej polityce zagranicznej. Mamy y, wspólne interesy. Serbia, Polska, Unia Europejska, my mamy wspólne interesy. Nie ma powodu, aby pojawiały się jakieś konflikty czy spory nie do rozwiązania. Ja bardzo serio mówię o perspektywie europejskiej dla państw bałkańskich, które są zainteresowane perspektywą europejską. I jeszcze raz po polsku powtórzę to, co powiedziałem po serbsku. Rozszerzenie Unii Europejskiej musi uwzględniać Serbię, bo nie ma kompletnej Unii Europejskiej bez Serbii. To jest trudny proces, wiem. Wiem, że po obu stronach są rozczarowania, nie zawsze wszyscy się rozumieją. Ja jestem tutaj dzisiaj w Belgradzie i później w czasie naszej prezydencji będę to także tłumaczył w Europie. Nie ma takich nieporozumień, nie ma takich problemów, których nie potrafilibyśmy rozwiązać w relacji Serbia-Unia Europejska i które musiałyby stanąć na przeszkodzie rozszerzenia także z udziałem Serbii. Bardzo dziękuję za ten gest. Wiem, że nie było to łatwe i że zdecydowałeś się, drogi przyjacielu, na rozmowy ze mną, chociaż miałeś bardzo atrakcyjne geopolityczne propozycje w tym samym czasie. Bardzo to doceniam. I wszyscy to zauważyli, może nie wszyscy są zadowoleni z tego powodu, ale ja jestem bardzo usatysfakcjonowany. Tym bardziej, że rozmawialiśmy także o wielu polach naszej potencjalnej współpracy gospodarczej, naukowej, jeśli chodzi o przemysł obronny między Serbią a Polską. Polska, bez żadnych kompleksów to mówię, z pełnym przekonaniem. Polska jest dzisiaj jednym z kluczowych liderów całej Europy. To dzisiaj polska polityka odgrywa kluczową rolę w kształtowaniu całej europejskiej polityki, także w wymiarze obrony, bezpieczeństwa. Bardzo chciałbym, aby Polska i Serbia tutaj stanowiły bardzo dobrze zgrany, dopasowany duet. Jestem pod wielkim wrażeniem tego, co widziałem w Belgradzie i nie mówię tylko o biało-czerwonych polskich flagach. Za każdym razem, kiedy tu jestem, otwieram oczy szeroko ze zdumienia, jak bardzo rozwija się Serbia i Belgrad. Żadne słowa, żadne artykuły prasowe, żadne slogany propagandowe nie zastąpią tego, co się widzi na własne oczy. Każdy, kto przyjeżdża po jakimś czasie do Belgradu, naprawdę jest pod wielkim wrażeniem. Gratuluję, wiem, jak dużo wysiłku i serca osobiście włożyłeś w to, żeby dzisiaj Serbia i Belgrad były jasnymi punktami na mapie Europy, także pod względem nowoczesności, przyjazności. To jest wielka rzecz. Mówię to jako człowiek bardzo dumny z tego, że jak do mnie przyjeżdżają ludzie z całego świata, do Warszawy, do Gdańska i mówią, no niesamowite, nie, nie, niemożliwe, jak, jak Polska się rozwinęła, jakie to jest y, mm, aż nieprawdopodobne. A ja mogę dzisiaj to samo powiedzieć o Belgradzie i o Serbii. Macie prawo do dumy i dlatego macie prawo też do partnerskiego traktowania nawet przez największe siły polityczne na świecie. I wiem, że serbska duma ma uzasadnienie nie tylko w historii, nie tylko w emocjach, ale też w faktach, w działaniach. Myśmy nie potrzebowali przełomu w naszych relacjach, ale mam takie poczucie kolejnego bardzo dużego kroku w tym, w tej przyjaznej współpracy polsko-serbskiej dla dobra całego regionu, całej Unii Europejskiej i przede wszystkim dla dobra obu narodów, serbskiego i polskiego. Bardzo głęboko jestem przekonany, że zrobicie wszystko, aby te problemy, nie będę ich wymieniał, mówił o tym pan prezydent, Kosowo, że jesteście na, na tym skoncentrowani. Wysłuchałem bardzo szczegółowych relacji z tego, co z tych starań, aby stabilizować sytuację w regionie i muszę powiedzieć, że no jedno jest pewne. Dobra wola i działania aktywne, działania Serbii to jest absolutnie kluczowy sposób stabilizacji tego regionu i rozwoju tego regionu. I za te starania też chciałem bardzo, bardzo podziękować. Do zobaczenia, drogi Aleksandrze, w Warszawie i w Belgradzie. Jesteś zawsze mila, mile widzianym gościem.
Hvala predsedniku Vlade, hvala dragi kolege, ovim je današnje obraćanje završeno. Hvala vam.
Premierowi. Dzisiejsza, dzisiejsze oświadczenia są zakończone. Dziękuję Państwu bardzo.